To, wy? to nie, No nie wiem, to było śmieszne wcześniej, ale zobacz jak to się bije mi po, po talerzu. Ty to widzisz? No, no wiesz. No. Twoje w porównaniu do tego to są jak delicje. O, wyszedł stary. A, a fuck. Mam to zjeść, tak? No są sobie wybrałe. No dobra. To co, może najpierw bo ja muszę spróbować wszystkiego, tak? Czyli zacznę od karmy dla psów. Jak są Nie, nie dobre. A nie ma tragedii. Choć mi trochę niedobrze jest, dobra. To co, teraz to? Nie no, weź po prostu wszystko. No nie Marek. robaki. Ja chyba zjem wszystko naraz. Sam to zjeść, tak? No ale jak woli same robaki, to okej. Okay. No jest. O kurwa, ja pierdolę. To wydawało się trochę łatwiejsze jak ci o tym mówiło. Serio, Marek? No, sam wybrałeś. Te chyba za tysięcy kupiłeś, tak? Nie, te, te za darmo. Te mi za darmo, dobra. Na zbliżeniu fajnie wygląda. Mam, nagrywasz? No nagrywam nagrywam.